Cześć, tu Piotr, witam w Disciples 2. W ostatnim odcinku Wodór zdobył zamki Crowleya, miasta Crowleya, który, jak wiemy z wiadomości, które się wyświetlały, nie jest za bardzo zainteresowany stanem zdrowia i życia jego poddanych, dopóki przynajmniej nie są oni mu zbytnio przeciwni. Więc dopóki nie narzekają zbyt głośno, to raczej nie ma z tym problemu, że ktoś tam sobie umiera. Ale trudno narzekać, kiedy jest się martwym. Dlatego właśnie Crowley jest dosyć kontrowersyjną postacią, żeby tak powiedzieć to dosyć łagodnie. No cóż, w każdym razie nasza armia zbliża się do ziemi krasnoludów. Czemu tak dziwnie to zaakcentowałem? Nasza armia zbliża się do ziemi krasnoludów, gdzie będziemy szukać możliwości na zabicie ich, żeby nam nie przeszkadzali w końcu tak bardzo. Dobra, pokradnijcie jeszcze jakieś eliksirki, wszystko się może przydać. Ty też tutaj wróć do sklepu, pokradnij. Sklepikarz musi być strasznie zdenerwowany, że cały jego asortyment znika w tak krótkim czasie, no ale bardzo mi przykro, panie sklepikarzu, tak to niestety wygląda u nas. Trzeba było pozwolić Crowleyowi was lepiej bronić. To może bym was tak bardzo nie okradał. Dobra, z czarów przydatnych jest jeszcze ochrona przed ogniem. Chyba w sumie tyle. Niewidzialność jest ok, ale możemy to sami opracować, to też jest ok. I jeszcze dodatkowo mamy czary mgłowe od tych. Ale to wszystko załatwia właściwie jedno rzucenie zmierzchu i wychodzi taniej. Jeśli raz rzucimy zmierzch, kiedy już przeciwnicy są ograniczeni i nie mogą wtedy mi nic zrobić. Więc raczej po prostu ukradnę zmierzch i do tego wezmę chyba te pomyślne wiatry, bo mogą się przydać. Nigdy nie wiadomo. Problemem jest jednak mana. Już mamy dostęp do każdego rodzaju, jakiś tam większy lub mniejszy, ale nadal nie jest to idealnie. Dlatego nasza baronowa musi się tutaj postarać i pozdobywać jeszcze jakieś złoża. Dobra, wodorem myślę, że powinniśmy najpierw sprawdzić tutaj ten miejsce. To w sumie jeszcze jest kawałek mapy, nie taki mały. Tutaj gdzieś jest stolica, tu jest miasto, więc zakładam, że stolica jest gdzieś tutaj. Ho, ho, ho.
Czy chcemy was robić? Mędrzec kalderyk. Wybijecie powietrzem. Ty bijesz ziemią, ty bijesz wodą. Ale wilki biją powietrzem, prawda? Ty też bijesz powietrzem. Dobra. Zerknijmy tutaj na razie. O, jest najemnik. Ciekawe, co ten najemnik oferuje. Zabij te wilki w takim razie, bo ich się za bardzo nie boję. Dobra, expy oczywiście są dla nas już trochę mało potrzebne, bo... Znaczy zawsze fajnie jest mieć wyższe poziomy jednostek, ale trudno tutaj wiele osiągnąć już z tą ilością, którą mamy. Powinienem w sumie wysłać jakiś złodziei do tego drugiego skarbu, drugiego sklepu magicznego. Nie wiem, co tam się znajduje, ale na pewno będzie coś przydatnego. A nawet jeśli nie, to pookradać można. Z czarami jest tyle wygodnie, że nie trzeba ich przenosić do żadnego bohatera, ani do żadnej stolicy, bo od razu trafiają do księgi magii, z której już nie mogą zniknąć. Chwila, czy to był neutralny gość, czy nie neutralny? Bo nie jestem pewien, prawdę mówiąc. Weź koszmara. Chociaż akurat z maną śmierci nie stoimy tak dobrze. Dobra, ja bym rzucił tutaj ochronę przed powietrzem. Nie wiem, co znajduje się w ruinach, ale zakładam, że nie jest to nic strasznie. Bo te wilki są od powietrza, prawda? Tak. Dobra, ubij bohatera, bo robi najwięcej obrażeń. Jeden wilk nam nic nie zrobi, drugi nam zada obrażenia. Zrób tak. No, oczywiście bijesz najmniej, więc to nie jest problem duży. Tutaj jest ochrona i to będzie największe obrażenia będą na całej walce. Dobra, Inkub tam sobie poradzi dobrze. W porządku. Okej. To chyba tyle, jeśli chodzi o tę walkę. 300 expa. Wow, te upiorne wilki dają aż tak dużo? Niesamowite. Tu jest stolica, okej, mniej więcej w miejscu, w którym myślałem, jest relikwia. Te wilki. Nigdy nie widziałem czegoś podobnego. Na pewno nie pochodzą ze świata żywych. Może to iluzje lub zmienia się kształtów. Nie wiem, co za dziwną magię próbują uprawiać krasnoludy, ale nie podoba mi się to. No to prawda, akurat w tym dodatku zostały dodane upiorne wilki. W podstawce ich nie było. Okej.
Problem jest tego rodzaju. No tego nie chcę atakować, bo jeśli zmniejszę mu formę, to się stanie szybszy. A tak to jest szansa, że go zakamieniujemy, zanim się ruszy. Więc chyba zrobię tak. No i w sumie zmiana formy jemu w ogóle nie zmniejsza obrażeń, a zwiększa mu inicjatywę, więc to jest zabawne. Jest ten król krasnoludów naprawdę. Dobra, myślę, że walnij wilczego. Nie, no dobij już tego. Chyba zły cel obrałem. Bo Tiamat to jednak trochę więcej otrzymuje obrażeń. Dobra, zaatakuj. Jakoś obrażenia pozmniejszasz, no ten ma ochronę przed umysłem, ale przed ziemią nie ma. Dokładnie. No bij tego, bo on nie ma jeszcze skamienienia w tej turze. Bo to było skamienienie na turę pierwszą. Dobra, Inkub dość szybko powinien level upnąć. Co sprawi, że nie będziemy musieli go leczyć. Reszta też jakoś tam wygląda. Okej, klany odprawiały tu jakiś potężny rytuał. To nie jest zwykła magia. Może z jej pomocą chcą nas zaatakować. Dobra. Mam nadzieję, że nie chcą jednak. Koronę myślę, że zachowamy na następną misję, bo nie potrzebujemy za bardzo pieniędzy już tutaj. Już jesteśmy raczej w dobrej sytuacji. Wszystko jest porobione. Te klany zaraz też zostaną ograniczone. Imperium już jest. Więc nie będziemy raczej potrzebować żadnych pobocznych bohaterów. Ty stoisz, ale ty lecisz. Aha, to już jest nasze. To idź po prostu w tę stronę. Co to było? A złodziej niech biegnie do tego nie skarbca, tylko sklepu. I może zróbmy jeszcze ze dwóch złodziei, bo nie wiem, co tam będzie, ale na pewno znajdziemy też jakiś inny sklep do pookradania, jakieś klany do poszpiegowania i tak dalej. Trochę naokoło jeździcie, ale i tak, i tak trzy tury potrzebujecie, więc za dużo to nie robi różnicy. Dobra, wy jeszcze pookradajcie, co jesteście w stanie. Aż do śmierci to róbcie. O! Przyszła pierwsza śmierć. Druga pewnie też niedługo już przed nami. Ale i tak bardzo dobrze sobie poradzili ci złodzieje, pookradali ten sklep bardzo porządnie. Imperium nic nie robi.
Dokładnie, klany. Rzucają jakieś kolce. To boli, bo mamy dość mało życia, a też regeneracja nie... Uch, jeszcze zamieć. To 45 razem wodnych obrażeń. Jest jakiś bohater i to jest bohater już prawdziwy, który wziął skarb. Kurczę, trzeba było go zebrać szybciej. Nie mamy ruchu dość, żeby się tam... Żeby już zacząć szpiegować ich. A! Mam szpiega ogórskich klanów. Przepraszam, ojeny. Coś mi stanęło w gardle. <clears throat> Jakaś cząsteczka jedzenia. I mnie musiałem odchrząknąć. Aha, no tak, brawo Piotrze. Mogłem to postawić tutaj. Pewnie teraz będę mówił jeszcze. Ojejku, dobra. Już w porządku. Rózgacz bez obstawy? Myślałem, że tak nie robicie nigdy. Dajmy sobie ochronę przed ale... Ty masz za mało życia, żeby przeżyć taki atak. Mogę im zmniejszyć obrażenia, mogę też wyleczyć po prostu go. Nie mamy za dużo potionów, więc chyba lepiej będzie zmniejszyć im obrażenia. Gdzie to jest? A, nie mam takich rzeczy. W tej turze, w tej misji faktycznie nie za dużo rzucałem czarów. Pam, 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 pam. Zaraz, wy nie macie zmniejszenia obrażeń? Macie, klątwa demonów jest. Akurat many piekielnej mamy na tyle dużo, że możemy sobie tak poużywać. Nie wiem, ile ty masz obrażeń, ale myślę, że z tym nie powinieneś mi zabić inkuba. Skalny olbrzym i mistrz runów to tam nie zrobią za dużo obrażeń, chociaż może zróbmy tak. Żeby gargulec tankował, a nie Tiamat. Panie, wieża przed nami może okazać się pomocna, ponieważ specjalizuje się w magii powietrza. Z pewnością przekonamy mieszkającego w niej czarodzieja, by nauczył nas ochrony przed nią. No to już chyba umiemy akurat. Ale są też inne ochrony. Okej, woda się przyda bardzo. Ziemia zresztą też, no to jest jednak... Wiadomo, żegluga nam nie jest potrzebna. Ale fajny ogólnie sklepik.
Masz 80 życia, no ile on może obrażeń mieć? Ze 100? Nawet nie. Ale dobrze rzuciłem czar, bo bez tego bym nie zabił. I tak na styk jest. Dobra, jak my chcemy to rozegrać? No chyba w Mistrza Runów atakujemy. Chociaż niewiele mu to zmniejsza obrażenia. Akurat ten piąty poziom wojowników klanów to taki sobie jest. Oba warianty są dość średnie. A, okej, to jest ten bug, że i tak atakujesz dwukrotnie. I to chyba ze zwiększonymi obrażeniami. Dobra, faktycznie. Muszę zapamiętać o tym. Zapamiętać to. A to masz ochronę przed ziemią. No to ciekawe. No dobrze, że mamy... Okej, obniżenie obrażeń. Oczywiście to jest za mało zmniejsza obrażenia, żeby Inkub to przeżył, ale mamy jeszcze gargulca przed tobą. Więc o tyle dobrze. Zaraz, ty się nie ruszałeś, bo ty dostałeś skamienienie, tak, i masz teraz to. Więc zmniejszmy ci poziom do... No to nie zmniejszmy. Nadal mamy ochronę przed tym, przed powietrzem, więc w porządku. Wszystko. A Inkub zawsze jest przed tobą, więc też dobrze. I level upik wszedł, 555 expa na pozostałych jednostkach. Ochrona przed powietrzem, anielska kula. Najemnik. Zobaczmy co jest w środku, tak z ciekawości czystej. Ważka barbarzyńców na piątym, wojownik na piątym, jaszczolud na piątym, meduza na piątym. No tak, było coś o meduzie. Ogr na trzecim. Takie tam są jednostki. Meduza jest niezła, taki inkub w sumie. Olbrzymi pająk, olbrzymi czarny pająk. Ej, nie wiem, mówię to wielokrotnie, ale nie wiem, w jaki sposób ten czerwony pająk jest nazywany czarnym, no ale... Kto co lubi. Dziwny fokus z mojej strony. Dziwne ustawienie z mojej strony przede wszystkim, bo ty jesteś wrażliwy na paraliż i do tego przyjmujesz oba hity, a raczej wolałbym, żeby to on tankował, więc zdecydowanie bardzo dziwny fokus z mojej strony. Przynajmniej skamienienie weszło. Dobra. Bardzo niemądrze rozegrana walka. 1 HP zostało na Tiamacie, wszystko wyliczone. Teraz będzie wszystko wyleczone. Znaczy nie wszystko, ale wiecie, to miał być taki żart słowny. Nieważne.
Ty weź te skarby i okradaj dalej. Wiele tu już nie zostało przedmiotów, może dasz radę. O, niestety. Pewnie nikt nawet tego nie pójdzie zebrać. Nie no, ja pójdę później, to zbiorę to potem jakimś bohaterkiem sobie. Ty też okradaj cokolwiek, żeby nasza księga magii była grubsza. Okej, może być tak gruba. Wy też lećcie do tego sklepu magicznego. Dwie turki. Jeszcze. Jeszcze zostały dwie turki do sklepu, wtedy dostaniemy ochronę przed ziemią, ochronę przed wodą. Co tam jeszcze było? Przenikliwy wzrok, to tak średnio przydatny. Co tam jeszcze było? Błyskawica jakaś i... Jakiś był jeszcze dobry czar, taki przydatny faktycznie. Okej, ty uciekasz i wracasz. Pewnie wziąłeś obstawę jakąś? Tak bym zakładał. Dobra, biegnij do sklepu. Nie, po prostu poszedłeś do miasta i wyszedłeś z niego. Dobra, kto co lubi. Co kto lubi. Raczej. Nieważne. Tam jest miasto, a tu z kolei jest krasnolud. 5 przedmiotów będzie trzeba. Lub złodziejów. Zobaczymy, jak to rozegramy. Jeśli któryś złodziej przeżyje okradanie tego sklepu, to możemy go potem zamienić i przedmiot jakiś odzyskać z powrotem. Dobra, na razie porzucajmy tu czymś. Co jest takie mało przydatne? Zwój uzdrowienia można wyrzucić. Co jeszcze? No król czarownicznego raczej nie chcę, ale srebrny pierścień już jak najbardziej. Nie jest zbyt potrzebny. Ochrona przed powietrzem mamy czar, więc ten potion nie jest też nam potrzebny za bardzo. Trwa tylko jedną turę. Eliksir wygoru, wigoru wolałbym zatrzymać. Zwój poruszania się po lesie, pierwszopoziomowy czar, który nie jest nam kompletnie potrzebny, bo wszyscy tutaj latają, nie będziemy przecież na złodzieja używać takiego czegoś. Eliksiry celności wolałbym zachować, bo to jest dobra rzecz dla inkuba.
No chyba ten szmaragd został najmniej kosztownym przedmiotem, który posiadamy. No to teraz tylko trzeba uważać, żeby nikt tutaj nie przyszedł z innego miejsca. Zabiłem tego budowniczego, tam może jeszcze ktoś być w tym mieście i ktoś stąd może przyjść. Więc może rzućmy iluzję piekielnego ogara tutaj. Zdecydowanie powinienem używać tej iluzji więcej. To od razu mówię, że bardzo mądre jest... Okej, w ten sposób. Bardzo mądrą rzeczą jest używanie tej iluzji. Okej, tutaj nic nie ma szczególnego, są jacyś tam ludzie. To nie są Crowleya ludzie, trzeba pamiętać. Możesz też pozwiadować w tym kierunku, chociaż za daleko nie zajdziesz. Okej, wyjdźcie już powolutku do sklepu. Już jutro będziecie. Ale już późno się zrobiło. Chyba w tym momencie muszę zakończyć ten odcinek, ponieważ chcę, żeby został zdążony, żebym zdążył się wrzucić na czas. Więc niestety, ale dzisiaj będzie krócej, jak to zwykle w środę bywa. Jeszcze zobaczmy tylko, czy klany poradzą sobie ze skarbami. Nie poradzili sobie ze skarbami, więc dziękuję bardzo serdecznie i mam nadzieję, że usłyszymy się jutro. Dobranoc!